Hej, cześć, ja jestem Hubson, no i witam was ponownie na kolejnym odcinku z gry GTA San Andreas. Moi drodzy, dzisiaj nagrywam już czwarty odcinek z tej gry, ponieważ chcę tych odcinków w najbliższym czasie wypuścić nieco więcej. Moja hydra jest nieco zniszczona i nie wiem, czy sobie jej na chwilę nie zaparkuję w garażu, bo obawiam się, że lot w takim stanie tym samolotem nie będzie zbyt prosty. Dzisiaj udajemy się prosto do Los Santos. W ogóle z tego co widzę mamy jakąś burzę piaskową, jest strasznie silny wiatr i dlatego też tą hydrą lata się dość ciężko, aczkolwiek mam nadzieję, że uda nam się do Los Santos dostać. Ej, naprawdę jest strasznie ciężko tym samolotem manewrować, no masakra. W każdym razie lecimy sobie do Los Santos właśnie, żeby wykonać oczywiście kolejnego questa. W ostatnim odcinku jestem na bieżąco, także doskonale wiem, wykonywaliśmy sobie misję dla Mike'a Toreno, jaka polegała na tym, a właściwie która polegała na tym, aby porwać samolot z lotniskowca w San Fierro. Musieliśmy potem zniszczyć inne hydry i ponadto musieliśmy też rozprawić się z statkami tam przy tamie. Także misja była naprawdę fajna. Nie dość, że właśnie ciekawa, to jeszcze fajna, bo naprawdę przyjemnie się ją mi wykonywało. No a tymczasem musimy sobie powoli wyskakiwać. No i zobaczymy, co tym razem. Wydaje mi się, że misje u Mike'a Toreno już raczej się skończyły i na ten moment będziemy pracować nad karierą Mad Doga i nad tym, żeby trochę tych pieniążków zarobić. Tak mi się wydaje. Będziemy tego Mad Doga odbudowywać. No i ponadto też powoli powinna się pojawić misja, gdzie będziemy wyciągać Sweeta z więzienia. Także no tak mi się wydaje, że tak to mniej więcej będzie. Zobaczmy tymczasem.
I don't care how, I care when.
O, no właśnie.
As in now. You hear me? Hey, man, what the...
To chyba jest to. Tak mi się wydaje.
Hello, boss man. Taking care of business, I see.
Toreno, fuck you. I almost lost my life out there for you.
I got just one tiny little thing for you to do, and then I'm out of your life forever.
You know what? I'm tired of your fucking little jobs.
Ah, will you stop? This is pathetic. Come on, you're embarrassing yourself. Come on, put it down. Don't be ridiculous, okay? Hey, I got a little surprise for you here. You ready for this? Huh? Answer it.
Hello?
Carl, it's me, Sweet.
Oh, Sweet.
I don't know what happened. They just released me. No idea what's going on. But I'm in the square outside the precinct in Commerce.
All right, you hold tight. I'll be right there.
All right.
So what was that little job you was talking about, Toreno?
I just want you to go pick up your brother. Get out of here.
Tok myślenia Toreno, no dla mnie jest takim no dość dziwnym, znaczy takim naprawdę, że on czuje, że jest mocny, bo zobaczcie, że CJ, była taka misja, gdzie musieliśmy w teorii Mike'a zabić, nie? Czyli Mike jakby wiedział, że CJ no chciał się go pozbyć. Mimo tego darował CJ-owi życie, zobaczył no prawdopodobnie w CJ-u, niech będzie i tak, zobaczył w nim potencjał, widział, że CJ może właśnie mu w wielu rzeczach pomóc. No i tak się stało, tak? Kupiliśmy lotnisko, tam wykonaliśmy kilka takich ważnych rzeczy dla Mike'a. Teraz robiliśmy tą misję pionowzlot, która no... Okej, no może dla mnie i ogólnie dla nas jako graczy nie była zbyt ciężka, no ale jakby coś takiego trzeba było zrobić w prawdziwym życiu, to no nie wiem jakby się to skończyło, prawdopodobnie bardzo, bardzo źle, szczególnie gdyby to robiła tylko jedna osoba i atakowała lotniskowiec. No wątpię, żeby się to dobrze skończyło. Natomiast koniec końców Mike te wszystkie rzeczy wynagrodził CJ-owi dość mocno, bo tak, w poprzednim odcinku dostaliśmy na koniec właśnie misji pionowzlot bodajże 50 tysięcy dolarów, także no jest to pokaźna kwota naprawdę, chociaż w sumie wydaliśmy dużą część, a właściwie większą nawet, nie część, ale ogólnie więcej pieniędzy na zakup lotniska, ale co najważniejsze, wyciągnął nam brata z więzienia, także wow.
What's up, bruh?
Hey, what's up, man?
How you doing, bruh?
I'm all right, man. Hey, man, we off to our new spot. We got a mansion, Sweet. We've been putting in work, and shit is going well. We got a stake in the casino. We got some insane shit in Fierro. We get into the rap game. Hey, man, let me get you some new clothes. Come on.
New clothes? Nigga, what the fuck is this bullshit?
What you mean, man? What's mine is yours, and you know that.
You never did get it, did you, Carl? I need to go check on things in the hood. Man, that's the problem. You always a perpetrator, running from what's real.
Hey, man, shit's fucked up there. You don't want to be in the hood.
No, that's exactly where I want to be. What you done for our hood?
Man, what the hood done for me? Always dragging me down. Ever since I got out the hood, shit been cracking. That's everybody's dream to get out the hood.
Man, you sound just like Smoke right now.
All right, man. You hard. I'ma show you what's going on in the hood. You gotta understand, shit's all fucked up now, dude.
Yeah?
What you want, it ain't around here no more.
Just take me to mama's house.
Znaczy, rozumiem, co chce powiedzieć Sweet i też zrozumiałem dokładnie CJ'a, no bo no Sweet ma coś takiego, że jest mega przywiązany do tego, co jego grow i w ogóle. No ale z drugiej strony, no właśnie, CJ, no i Sweet też przekonali się, że nawet tym najbliższym osobom nie warto ufać. Smoke zdradził.
Ryder no też. Także no trochę to wszystko tak niefajnie się ułożyło, ale mimo tego Sweet chce próbować i chce, żeby ten cały gang z Grove się odbudował, był razem, niezależnie od tego, kogo tak naprawdę w tym gangu ma.
Hey, yeah, what about this blender? It's really good. It sort of works.
Man, what the fuck? That's mom's blender.
Look like Baseheads and took over the spot.
Aha.
Let's go home.
This is home, man. Get these fuckers out of mom's house. You was born in there. Damn.
No, to było dziwne. No i właśnie, to jest to, jeszcze takich głębów trzeba ratować, także no tak średnio, no ale niech będzie. Musimy ballasów w ogóle też pozabijać i oczyścić ten teren.
You in it for life, huh? I need to decide.
Czy ja już muszę to zrobić w tym momencie, czy... Tak, sprowokowałeś wojnę gangów. Dobra, to w międzyczasie sobie pozabijamy tych dealerów narkotykowych oczywiście. No i też będziemy odzyskiwać nasz teren. Nie wiem, czy to nie jest jedna z misji, gdzie tak naprawdę nie musimy jakby tych trzech fal się pozbyć, tylko będzie jedna albo dwie fale ballasów.
What you say to me?
Tak mi się wydaje, że właśnie tak to tutaj było, aczkolwiek mogę się mylić. Zobaczymy za chwilę zresztą, nie ma co gdybać, nie? Idziemy sobie ich zabić.
Hey, over here. Come on, keep up.
O, i teraz zobaczymy moc tego shotguna. I co jest? A, może ten samochód jest oskryptowany i dlatego. Dobra, nie będziemy się bawić, bo jeszcze mnie zabiją, już w ogóle będzie niefajnie. Okej, zgubiłem Sweeta. No Sweet, dawaj. Tam mamy tych całych dealerów, ja ich się mogę pozbyć chociażby ze snajperki, będzie szybciej.
Come on, man, keep up.
Ale, no Sweet! O Boże, no. No come on, Sweet, odejdź. Ej, no, ej, teraz było wszystko ok, tylko się akurat uchylił, nie? Farciarz jeden.
Right.
Dobra, mamy kolejną falę, czyli może jednak mi się coś pomyliło i tych fali będzie więcej. Za chwilkę zobaczymy. Dobra, zabijamy. Ostatni ballast został. Ja chyba jak pozbieram sobie kałacha, to do M4 będę miał amunicję, nie?
This all you giving me?
Tak powinno być, tak mi się wydaje. Zobaczmy, czekajcie. Okej, tak, dokładnie.
Give me that money.
Jest to ten sam rodzaj amunicji. Dobra.
Shut up, moron.
Bierzemy się za kolejnych. No i po tej fali już Grove powinno być odbite. Chociaż no mówię, mi się wydawało, że właśnie ta misja ze Sweetem,
Down, fool.
okej,
All right, man, let's get out of here and go see Kenny.
będzie nieco inaczej wyglądać niż normalnie, jeżeli chodzi o przejmowanie obszarów.
Kendl can come see me right here at her home.
But it ain't nothing here no more.
Rome wasn't built in a day, nigga.
My brother could be a real pain in the ass.
No trochę tak, ale w sumie no, ja osobiście wiem, jak to jest zapisywać czy nie zapisywać. Weźmy sobie życie. Tam gdzieś była kamizelka, nie będziemy na razie zapisywać. Najwyżej jak się nie uda, to trudno. No właśnie, ja tam Sweeta rozumiem. Też wiem, że wy strasznie lubicie... To dziad jeden stoi dalej tam. No dobra, mniejsza o to, na razie go zostawmy. Wiem, że ten etap w grze strasznie lubicie i wam właśnie te wojny gangów, to wszystko związane właśnie tutaj z Grove i tak dalej się strasznie podoba. Ja osobiście jestem trochę inny.
Just a little bit of party.
Ja pierdzielę.
I heard you was down, so I got a gift for B-Dup.
I wolę ten etap w San Fierro i w Las Venturas, nie?
Come on now, I can't do that.
Come on, sweet, come on. Make sure you enjoy this. This is a rich man's high. All the players are doing it.
Ja pierdzielę, nie no.
I know you're gonna enjoy this.
Masakra.
It takes the pain away.
Oh, yeah?
Oh, what the hell you doing?
Oh, shit. Man, everything is K, K, K. Man, I just want to see what's so good.
What's wrong with you, man?
Man, this shit already destroyed the whole hood. I might as well let it destroy me, too.
Man, you don't need that shit, Sweet.
What do you know about this? This is what it boils down to now.
Come on, sweet, soak the smoke.
Hey, man, that shit steal your heart. You can't see that? This bitch talk nice to you and this what you do?
Oh, fuck this.
You're gonna have to deal with B-Dup.
What? Beat up. We can handle that shit right now, then.
Ow! Get your hands off me.
Get your ass out of here. Bitch.
Don't push me.
No okej, udajmy się zatem do B-Dupa. Ostatnio zwiedzaliśmy apartament B-Dupa w odcinku z niedostępnymi pomieszczeniami. Moment. Okej, w porządku wszystko.
You thinking back there, bruh?
Tired, man.
I trochę to inaczej wyglądało, nie?
Real tired. Tired of putting in the work and still shit don't get better. Tired of seeing my family fall apart.
W sensie był tylko taki jeden mankament, dość poważny.
Sweet, man, you got more heart than that. Sure, things are screwed up now, but we finna turn the corner, man.
Nie było drzwi.
The day is coming when the Johnson family will be at the top, and it's coming real soon.
Było dziwne.
I hear you, CJ. You're there for us. I know that.
Dobra, wbijamy. Ten idiota z Grove, nie?
Hey, beat up, open up!
Beat up!
Co z tym <laughs> mikserem biegał.
Hey, open the door, punk!
Fool!
Yo, Dup ain't here. Moved out a while back.
Where'd he go, dickhead?
Yo, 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 you messing up a cat's colors, dude.
Speak up, fool.
Yo, I got something, a little something, just what you need.
Man, I don't want none of that shit. I'll split your wig right now.
No, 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 no!
Hey, Sweet, no, you tripping, man. Come on, put the gun down. He a basehead, man.
Shit, he wearing family colors. That's supposed to make him somebody.
Ale jaki tępy wyraz twarzy, nie? Zobaczcie.
Look, fool, tell us where Beat Up is, and we out of here.
He live over on Glen Parkway. His boy always there. Give a cat what he needs.
You lucky.
Ale to jest straszne, nie? Wszyscy w okolicach Grove z naszego gangu są uzależnieni od kraku. To jest po prostu tragiczne, nie? Dobra, udaj się do Glen Parku. Glen Park to będzie prawdopodobnie też kolejna lokacja, jaką trzeba będzie po prostu
Oh, man, Glen Park.
Part of Kilo Trey's country.
przejąć.
Fuck it, I'm down. And that fool had it coming too long. We'll take the whole neighborhood apart.
Yeah, that's wrong.
Mi się tak wydaje, że przy okazji jak będziemy jechać po Bidapa, to też warto byłoby tamte obszary przejąć. Pojedziemy sobie może tędy, będzie szybciej. No i zobaczymy na miejscu, jak to będzie rzeczywiście wyglądać. What the hell, co tu znowu ma być? Ej? Ostatnio zauważyłem, że w tej grze dużo rzeczy lewituje, nie? No nie, no po prostu no nie. Tak ostatnio wykonywaliśmy właśnie sobie, znaczy ostatnio, już parę odcinków temu, tą misję z kradnięciem tego całego śmigłowca i tam w tej całej bazie u wojskowych też dużo skrzyni w ogóle po prostu lewitowało, co było no mega dziwne, nie?
Hit those ballers hard.
Dobra, bierzemy się za ballasów, trzeba tutaj wywołać wojnę gangów.
Boy,
Oczywiście już nas policja goni, no bo jak żeby inaczej, nie? Jeszcze, no ilu ich tu najechało? Nie, no będą mi tak przeszkadzać. Kurczę, no muszę ich zabić, ale wiem, że będę miał przesrane, bo zaraz gwiazdki będę miał dodatkowe, nie?
Think now.
No co z tym pistoletem, to sobie możesz go co najwyżej, wiesz, je wsadzić. Kurczę. Ile oni mają w ogóle kasy? No jest wszystko pewnie z handlu tymi pieprzonymi narkotykami, nie?
Give me them chips.
100%. Oczywiście zbierzemy. Kasa się zawsze przyda. Rozwalamy ballasów. Bronie też mają dobre, bo zwróćcie uwagę, że to jest pierwsza fala. I chyba na początku tej gry w misji Doberman tak było, że w pierwszej fali wszyscy mieli co najwyżej jakieś tam baseballe, noże, a tak to atakowali nas na gołe pięści. A teraz już pierwsza fala ma jakieś tam porządniejsze giwery, a w drugiej fali już się pojawiły kałachy, także no to oznacza, że naprawdę ballasi są wyposażeni mega dobrze, nawet ci najniżsi rangą, może tak to nazwać po prostu. Dobra? Bo to jest taka logika, nie? Że jakby nie było, na pierwszą falę powinny iść osoby, które są no najniżej w tej całej hierarchii i tak dalej gangowej.
Hey, over here, come on, keep up.
Dobra, czekamy na kolejną falę. Ja tak ostatnio, nie wiem czy zauważyliście, trochę mniej śmieszkuję, trochę mniej krzyczę jakieś głupie rzeczy i tak dalej, bo zrobiło się naprawdę mega klimatycznie i chciałbym takich rzeczy uniknąć i po prostu wczuć się w ten klimat, nie?
Kill 'em all, boy. You want to get bust on?
I dlatego też tak trochę inaczej, nie wiem czy zauważyliście, prowadzę ten gameplay.
Give me that grip.
Dobra, rozwalamy sobie kolejnych.
To be silent.
Dzielnica jest twoja. No właśnie, to były chyba dwie fale, nie? Czy ja czegoś nie zauważyłem? Poszło fajnie. Dość prosto.
Okay, the neighborhood's sold up now.
No sign of beat up though, dog.
Check Place over there.
No okej, w ogóle skończył mi się ten. No szkoda. Weźmy sobie może snajpę. Będzie prościej. Ej, czemu ta snajpa nie działa?
Fool, keep up.
No, ej, no co to ma być, kurczę? No. Tak mi się wydaje, że to drzewo mogło przeszkadzać w
Come on, man, keep up.
trafianiu tych bałwanów. Tam widzę jakieś kałaszki są i tak dalej, ale nie wiem, czy zdążę to podnieść, jak ich wszystkich zabiję, bo prawdopodobnie...
You waiting around for?
A nie, trzeba będzie wejść w ten, czyli spoko, czyli sobie podejdę, pozbieram tą amunicję do M4, zawsze się przyda.
Hey, over here, come on, keep up.
Tu zebrałem, czy nie? Chyba też. I tu jeszcze przeskoczmy. No CJ, dawaj. No.
Back off.
Logika GTA, nie? Ja pierdzielę, czy się zaklinowałem, patrzcie. Kurczę, no. Jakoś się udało.
Say something.
Hey, nah, I ain't had no choice. I was threatened. Shit came from the boss, homie.
What?
Pop this motherfucker, man. I'm tired of hearing this bullshit.
Nah, man, I'm sorry, dog.
Huh?
Smoke's fucking crazy. He paranoid. Just sit in the house thinking other fools want his business.
Where's Smoke?
I can't tell you that.
Man, I'll snatch your fucking tongue out.
I ain't saying nothing, homie, because I don't know. Only his lieutenants know where he at.
I'd have wet your shirt anyway.
Bear! Hey, Bear, get the fuck out here.
What's up, your lordship?
Kill these motherfuckers, and I'll give you a whole quarter sack. Now handle that. Shoot 'em. The fuck is wrong with you? You ain't hear what the fuck I said?
I'm tired of smoking.
Bear, what the fuck you doing?
I'm tired of crack, and I'm tired of doing your fucking housework.
Come on, man. Oh, shit.
I'm free!
Oj, nie wiem, czy tak to działa.
Man, what the fuck you do that for, man?
CJ, man, come on, put me back on the team.
Jak ktoś jest uzależniony.
Give me 20 bucks and I'm all yours, man. Blast from the past.
Hey, let's take a ride, homie. I'ma shoot you somewhere you gonna enjoy.
No albo Bear ma zajebiście silną wolę, nie?
I got Barry's back, man.
All right, I'll see you in a minute, Bear.
Where we going, sweet?
W ogóle jest to bardzo ważna postać, jeżeli chodzi o gang z Grove, nie?
Someplace we can get old Bear back.
Ten cały Big Bear, czy jak mu tam. Dobra, dzielnica przejęta. Ja chyba teraz będę musiał tę dzielnicę też samemu przejmować. Ale potem, żeby móc chyba wykonać ostatnią misję w grze, czy jakoś tak to było. Myślałem, że Sweet na rowerze jedzie, ale <laughs> przewidziało mi się. Dobra, bierzemy jakiś samochód.
You don't look like you need this.
Śmigam zapisać grę, no jeszcze jakąś misję w tym odcinku to byśmy wykonali, co? Odebraliśmy Sweeta z więzienia, przyjęliśmy Grove właściwie, bo było zajęte przez Ballasów, co jest no naprawdę totalną masakrą. No i co, wykonamy za chwilę kolejną misję dla Sweeta. Mamy tam misję u CJ jakby. No ale nimi zajmiemy się dopiero w dalszej kolejności, a póki co zobaczymy właśnie, na czym będą polegały te questy u Sweeta, bo końcówki tej gry tak dobrze nie pamiętam, wiecie? Dlatego też z wielką przyjemnością właśnie te questy sobie za chwilkę powykonuję. No i proszę, mamy telefon. Zobaczmy.
Call to say how much I love you
What is this shit we smoking?
No nie wierzę.
and how well endowed you are.
Nah, Catalina, it's Carl. I think you got the wrong number.
Oh, Carl, so sorry.
Yay!
It is such an easy mistake to make, especially when I am so light-headed with love and lust.
What up? Good looking out, homie. Yeah, well,
No time, bye!
Tak, na pewno pomyliła się przez zupełny przypadek i to wcale nie było celowe.
Man, this is so ghetto. Hey, you need to breathe on that tattoo.
W ogóle. Ej, dobra, wiecie co, jednak zmiana planów. Przepraszam, że tak często je zmieniam, ale pomyślałem sobie, że tak. Wypadałoby też się przebrać w jakiś zielony strój, żeby no taki, wiecie, poczuć taki swag, kurczę, że przynależymy do tego gangu z Grove i tak dalej, ale z kolei też mamy jeszcze do wykonania misję u Mad Doga, w sensie jakby u CJ'a, tak? I trochę byłoby to bez sensu, gdybyśmy już ten styl w tym momencie jakby na siebie założyli, ten nowy zielony, jaki sobie tam za jakiś czas wybiorę. Dlatego też najpierw dokończymy tamtę misję i potem jak już dokończymy tamtę misję, to właśnie ubiorę CJ'a w jakieś takie zielone ciuchy i tak dalej. I dopiero wtedy sobie zaczniemy tę misję u Sweeta dla odbijania właśnie, znaczy dla odbijania, no ogólnie będziemy odbijać tereny i tak dalej.
We stack 'em high, sir. Have a well-stacked day.
Także jeszcze skoczymy sobie właśnie na tamtejsze misje i dopiero potem zajmiemy się tymi misjami u Sweeta.
Lock and tie. Enjoy your meal, sir.
Mam nadzieję, że jakoś mega za co mi tego nie macie. No, lekka zmiana planów, ale wydaje mi się, że tak będzie po prostu lepiej. Trochę przytyliśmy, trochę właśnie przypakowałem na siłowni. Bardziej już nie trzeba, bo i tak jakby różnica między tym stanem, w ogóle jakie łydki dostał, ty patrzcie, <laughs> jaka łyda. No właśnie, między tym stanem a tym takim maksymalnym, jeżeli chodzi o muskulaturę, no to no tam różnica jest dość niewielka, po prostu. Tak w sumie sobie też pomyślałem, że skoro jedziemy wykonywać te misje takie ala biznesmeńskie, wiecie o co chodzi, to fajnie byłoby też zaopatrzyć się w fajny wóz. Mamy czarnego Mercedesa z zajebistymi felami i do tego jeszcze odblokował nam się nie Victim, tylko Didier Sachs? Dobrze, nie wiem jak to się wymawia, nieważne. Wiem, że tutaj jest dużo takich fajnych ciuchów typu jakieś garnitury i inne tego typu rzeczy, także z wielką chęcią sobie to zobaczę. No i właśnie w takiego jakiegoś garniaka fajnego wypadałoby się, kurczę, zaopatrzyć. Tweedowa marynarka. Do tego jakby jakieś spodnie fajne założył, to no może to wyglądać całkiem ciekawie. 5,5 tysiąca? O shit, no ale bierzemy, nie? Zobaczymy jeszcze jakie inne rzeczy tutaj mają. Mam nadzieję, że da radę coś fajnego dobrać. Ile? What the fuck? 8000 za zegarek? To...
No, weźmiemy, ale no taka cena to na ten moment prawie, znaczy prawie, no ponad 30 tysięcy złotych. Ja pierdzielę, masakra jakaś. No, ogólnie wziąłbym jeszcze jakiś łańcuch do tego wszystkiego, ale no jeden i drugi, szkoda gadać. Sprawdziłem, nie, nie nadaje się. Trzeba jeszcze skoczyć do... Weźmy sobie, oddalmy kamerę. No, jest taki delikatnie gruby, ale wygląda to nawet całkiem dobrze. No właśnie, muszę tylko ten łańcuch zdjąć. O, z kamerą wszystko w porządku, ale to zrobimy sobie już w tej... Już się bałem, że mi zniknął samochód. No, wiadomo, żeby się chciało z takim typkiem, nie? Kurczę. No właśnie, lecimy sobie tylko wziąć ten... Tak, to też wiem. Ten łańcuszek zdjąć i lecimy właśnie na tę misję w końcu do CJ'a. Także no, teraz jest taka stylowa, powiem wam szczerze, naprawdę fajna. Mi się mega podoba. Tylko no trochę popsułem to, że... O, to będzie wkurzające. W każdym razie trochę popsułem to, że no CJ'a spasłem delikatnie, nie? I tak w tym garniturze no nie do końca dobrze wygląda, ale naprawdę no jest taki styl kozak, nie? Taki typowy pan biznesmen. Dobra, tak jak powiedziałem, lecimy sobie na chatę, a potem na misję pod ikonką CJ. No, zobaczymy, co tam ciekawego będzie. Tak myślałem, czy brać ten samochód z garażu, ale tak no z drugiej strony, no co z nim będziemy robić, nie? Będzie tak czekał, czekał, a nie wiem, w końcu zupełnie o nim zapomnę i będzie nieużywany. W każdym razie zapisałem grę, byłem też w Ammu-Nation, tak tam wcześniej, jeszcze zanim byłem w tym całym sklepie Didier, jak to się wymawia, to Sach, nie mam pojęcia, no nieważne. W każdym razie byłem w Ammu-Nation, kupiłem sobie dużo fajnej broni. No i też wyglądamy w końcu jak ludzie, nie? W tym garniturze.
Hey, what's up, dog?
CJ, what's up, baby? Word.
Resist, sunshine, you can do it. For me, eh? Fucking Northerners. No, Macca, fight the urge. Think of Thatcher.
You know it's my time again.
I know, dude. So what's holding you back?
Co za typ.
Whoa, whoa, hold up. This is video. I gotta see this fool.
Hey, man, you clean now. You got nothing to worry about.
Man, that fake-ass Loc.
Loc? But he's terrible.
Motherfucker. I knew there was something familiar about those rhymes he was kicking. They're from my rhyme book. That's my money. And those are my hoes. And that's my video he's shooting today.
Okay. I say we make a cameo appearance. Just drop in unannounced.
Yeah, that's gangster. Come on.
Oh, Macca.
Aw, man.
Nie wierzę.
You ain't right in the head, mate.
Gdzie go Kent Paul znalazł? To jest w ogóle dla mnie niesamowite. Vice City działo się w latach 86, znaczy w latach, w roku 86.
Let's drop in on OG Loc, see if we can't interrupt that video shoot and recoup some royalties.
And my rhyme book.
No, spróbujemy.
Flying in style, baby. You got all the makings of a great manager, Carl.
Save it until we spending Loc's royalties.
Tell me how a fake buster phony like suck-ass Loc can make it in the rap game, CJ.
Music business is changing, dog. It's all about dance routines and showmanship now. Any fake-ass idiot can get a record deal these days.
So what am I supposed to do?
Dog, you got heart, you got natural style, you got ice-cold gangsters running through your veins.
Jakie przemówienie w ogóle, nie?
Anybody can get a record deal, but only the genuine article can shake down the house.
CJ, my man, you're a natural manager.
No wiadomo. W każdym razie Vice City, rok 86, San Andreas, początek lat 90., więc Kent Paul miał raptem kilka lat, żeby poznać takiego głąba. No to jest coś niesamowitego.
Nah, this ain't exactly
Przecież no takich ludzi to ze świecą, znaczy ze świecą, no, może lepiej nie. Takich ludzi no chyba ciężko znaleźć, nie? No gościu jest jakiś totalnie powalony. Cały czas się, nawet nie powiem co. Oj, masakra po prostu. No zobaczmy, to gdzieś trzeba wjechać, a okej.
You fucking phonies! Son, bitch! Give me my rhyme book! Give me back my chain! Give me back my hoes!
He busting out. Come on, dog, let's get it.
Dobra, mamy poduszkowca. Czy w sumie Mad Dog no nie musi z nami płynąć, nie? Czy ja będę mógł go ustrzelić wcześniej, bo z tego co pamiętam OG Loc chyba końcowo nie ginął, nie? A czy nie, czy mieliśmy jakiś tam wybór? Czy go zostawić przy życiu, czy też nie? Pamiętam, że jakiś czas temu się... Czy nie, że o to was pytałem, tylko coś było, że pisaliście w komentarzach chyba bodajże, ale już nie pamiętam jak to było. I to jest chyba w ogóle pierwsza misja, nie? Gdzie mamy dostępny poduszkowiec, tak mi się wydaje. Wcześniej nigdzie zbytnio nie mogliśmy tym pojazdem właśnie się przemieszczać. Ale ciężko się podjeżdża tutaj. Gdzie on pojechał? Czemu tam? What? No nie mówcie mi, że znowu wskoczy do wody za chwilkę. Ale a, właśnie. Okej. Czyli tak naprawdę w tej misji otrzymujemy dwa zupełnie nowe pojazdy, nie? W sensie, no, jakieś tam nowe, bo je doskonale znamy. Nowe dla CJ jakby w fabule, bo wcześniej ani na poduszkowcu, ani na tym całym gokarcie jeździć nie mogliśmy. A czy gdzieś tam pewnie te pojazdy były ulokowane, no ale gokart z tego co pamiętam jest tylko i wyłącznie pod willą Mad Doga, a tam go nie było. No i okej, ewidentnie zmierzamy do downtown. Ja już oczywiście ciutkę wiem, bo ostatnio właśnie jak nagrywałem ten odcinek o pomieszczeniach ukrytych w grze GTA San Andreas, to napisaliście mi, że to jedno wnętrze było skądś wzięte, także ja mniej więcej wiem, dokąd w tym momencie zmierzamy i za chwilkę tak naprawdę nasza podróż dobiegnie końca. Ogólnie zauważyłem, że ten go-kart jest strasznie skrętny. Naprawdę, no żaden samochód w tej grze nie jest taki skrętny. No ale w sumie nie ma co się dziwić, ogólnie z natury go-karty są bardzo skrętne i tyle. Także tutaj jakby Ameryki nie odkryłem. Mad Dog cały czas się za nami trzyma. No i tak jak powiedziałem, powoli chyba dojeżdżamy na miejsce, nie? Gdzieś tutaj powinniśmy się zatrzymać, tak mi się wydaje. Bo ja do końca nie wiem, czy to dokładnie była ta lokacja, gdzie to wnętrze było pokazywane przeze mnie. Tyle, czy po prostu samo wnętrze nie było użyte.
You phony!
O.
Man, you can't prove nothing.
Hey, Jeffrey, you a buster, straight bitch. You stabbed me and my brother in the back.
Man, I'm an artist. We all make mistakes. Ain't that right, Alky? You ain't no artist. You's a buster. You's a fake. Man, I was gonna give you credit on the next album. Man, here, royalties? Take that. I got more too.
Little bitch, I should smack the dog shit out your ass.
Please, just don't hit me.
Break your face right here, motherfucker.
Yeah, you phony! <laughs> Mr. Dog, Jimmy Silverman, Blasting Fools Records.
Hold up, I'm the manager. You want to talk? Talk to me.
Oh, okay. <laughs> Pleasure, gentlemen. Let's talk, all right?
Motherfucker, I'll bust your ass.
I need hits. I mean hits. Now, what about this guy? This phony? I've got a good mind to sue his ass into next year.
Man, get off me, you drunk.
Hey, Lo, go get us some lunch.
You get lunch.
Excuse me, gangster. I don't think so.
Man, get out of here. Don't be pushing me. Don't be pushing me.
No dobrze, moi drodzy, na dziś to byłoby już wszystko. Ja sobie jadę zapisać grę. Z tego co widzę, kurczę, chyba naszego garniaka zbyt długo nie poużywamy, no bo już misje się skończyły tam w tamtym miejscu. Ja sobie póki co tam po prostu zapiszę grę, a w następnym odcinku po prostu z tamtej lokacji, w sensie z naszego domu na wzgórzach Vinewood, wyruszę prosto na Grove, żeby wykonywać misję dla Sweeta. Ja tymczasem bardzo wam dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną. Jeżeli oczywiście film wam się spodobał, to nie pogardzę łapką, komentarzem, czy też subem, jeżeli na przykład ktoś mnie jeszcze nie subuje z oglądających, a wiem, że takich osób jest dość sporo. W każdym razie to byłoby na tyle dzisiaj. Trzymajcie się i do zobaczenia. Hej!